Rozpoczynamy projekt piec do pizzy. Stanowisko mamy przygotowane, zrobiliśmy sobie zadaszenie, tak żeby nam nie padało na głowę. A jak czasem wyjdzie w tym kraju słońce, to żeby też nas nie grzało. I ruszamy. Fundament przygotowałem wcześniej, tak więc tą sprawę mamy za sobą. Teraz przymierzamy się do tego, żeby wymurować piec. Projekt mamy gotowy. Yy, narysowana jest każda cegiełka, tak więc teoretycznie jesteśmy przygotowani dobrze. A co wyjdzie, to zobaczymy. Wybraliśmy cegłę klinkierową firmy Lode. Jest to polski producent. Eee, to jest chyba model Janka, wersja piaskowana. Wygląda bardzo fajnie. Skąd taki wybór? Na jednej z naszych realizacji eee, cała inwestycja była wykonywana właśnie z tej cegły, czyli cała elewacja budynku, ogrodzenia i wszystkie inne elementy, co zresztą pokażę Wam kiedyś. My nie mamy żadnego doświadczenia, tak więc zasugerowaliśmy się tym, co powiedzieli nam specjaliści od klinkieru, że to jest naprawdę bardzo dobry produkt i warto z tego murować. Zobaczmy, co mi wyszło z mojego murowania fundamentu. Nie ma wstydu. No dobra, wygląda na to, że tragedii nie ma. Tak więc powinno być łatwo. Mamy narzędzia, mamy mieszadło, mamy wiaderka, mamy zaprawę. Nie mamy tylko doświadczenia. Zaczniemy od końcowej ściany, w razie czego jak nam coś nie wyjdzie, nie będzie widać. Walczymy z pierwszą warstwą. Musieliśmy dołożyć listwy startowe. Doszliśmy do takiego wniosku po pierwszej ściance. To jest właśnie ten brak doświadczenia. W połowie pracy może dojdziemy do wprawy.
Robimy nadproże. Nadproże gotowe. Już. Jest potrzeba, jest rozwiązanie. I kolejne warstwy pojawiają się na miejscu. Lode Polska, jest to producent nasz rodzimy właśnie cegieł klinkierowych. Tak więc jak jest okazja wspierać polskie produkty, to właśnie to robimy. W internecie dostępny jest bardzo fajny katalog, gdzie można przejrzeć wszystkie wzory, jakie oferuje firma Lode. Naprawdę zachęcam, bo wygląda to fajnie. Kolejny dzień, kolejne warstwy idą do góry. Dziś powinniśmy dojść już do nadproża. Jeszcze jeden poziom i będziemy mogli zamykać nadprożem. Jak na razie wygląda to całkiem nieźle. Tak więc myślę, że damy radę. W tym miejscu będzie ulokowane właśnie nadproże, które sobie przygotowaliśmy wcześniej. Zostaną ostatnie dwie warstwy, żeby się zlicować z górą nadproża. I będziemy przygotowywać szalunek pod płytę. Ok, nadszedł moment, kiedy obsadzimy nadproże. Teoretycznie mamy wszystko wypoziomowane, a zobaczymy, jak wyjdzie. A, zobaczymy.
Już tu, nie? A powinno tak tyle. No właśnie, no właśnie.
Тут піднос, піднос, піднос. Отак. Так. І тут теж піднос. Чуть-чуть. Ага. За дуже?
Chyba dobrze.
Добре, добре тепер.
Strach przyłożyć poziom. Nadproże mamy na miejscu. Ostatnia warstwa i możemy szalować płytę. Takie plusy pracy u siebie. Na budowie pojawił się inspektor.
Zrobiła?
Adasiu, sprawdź, czy równo ścianka jest.
Ну, sprawdź, czy tu ściana równa. No sprawdź. Nie krzywo? Czy krzywo?
Nie. Prosto.
Może być.
Jest prosto?
Prosto. Tak.
Dobrze.
Zobacz, jak wygląda.
Prościutko.